Cześć wszystkim, witam was w ósmym odcinku z Epic War'a dwójki z Synów Przeznaczenia. Kontynuujemy z rozdziałem jedenastym, który zwie się hmm, Leśni Szpiedzy, pod tytułem Cienie i Zdrajcy. Nie, czekaj, co? Shadows? No tak, Shadows, Cienie. Już jak widać całkiem mało nam zostało. Hmm, jednakże dzisiaj odcinek będzie chyba dosyć długi, <laughs> ponieważ mamy przed sobą bardzo, bardzo, bardzo dużo tekstu. No i nie przedłużając, zacznijmy. Leśny Strażnik. Miliardy lat temu nasz świat był wrzącym garnkiem ognia i wody, stopioną kulą lawy i skał. A potem atmosfera zaczęła się ochładzać i uformował się rdzeń Ziemi, rdzeń krostanu. Rdzeń nie miał żadnych uczuć, ani nie był żywym, ale sercem Ziemi i pierwotnym twórcą wszystkiego. A potem nadszedł czas, kiedy rdzeń kryształu zaczął się rozdzielać na trzy warstwy. Najniższa warstwa zanurzyła się głęboko pod ziemią, tworząc królestwo piekła. Górna warstwa uniosła się do nieba i utworzyła niebo. A środkowe warstwy uformowały ziemię, na której teraz stoimy. W ten sposób powstały trzy światy. Nasz świat nazwano pierwszym światem, Heaven drugim światem, czyli no niebo, a piekło trzecim światem. Wraz z każdym światem jeden król doszedł do władzy, a każdym królestwem rządzili trzej królowie, czyli główny i trzech pobocznych. Pierwszym światem rządził król Gai, który rządził nami niegdyś nazywanymi naraz, a teraz trzema różnymi gatunkami, elfami, ludźmi i orkami. Każdy świat był w, równo- w równowadze, ale każdy stara się podbić drugi. Na zewnątrz trzej królowie wydawali się śmiać i przyjaźnić się ze sobą, ale w rzeczywistości planowali zabić się nawzajem. I to zrządzeniem losu, który wydarzył się dziesięć tysięcy lat temu, król nieba i król piekła zaprosili króla ziemi na ucztę, którą urządzili, aby uczcić rocznicę ich trzech królestw. Ale kiedy nasz król ziemi był upojony winem i śmiechem, królowie nieba i piekła wyciągnęli swoje moce i zamordowali króla ziemi. A kiedy nasz król odszedł, pierwszy świat próbował zabić królów piekła i nieba. Ale byliśmy jak wąż bez głowy. Mieliśmy kły, ale żadnej trucizny. Nie byliśmy zjednoczeni i było wielu, którzy chcieli wstąpić na tron pierwszego świata. Wkrótce z popiołów pierwszego świata powstały imperia i powstały trzy mocarstwa. Trzy moce stojące wysoko. I zderzyły się one. Zaradni ludzie, potężne, orko, potężne orki, orkowie i wdzięczne elfy. W wojnie na skalę światową.
Tutaj nam leśny strażnik chyba przedstawia całą historię od samego początku. I prawdopodobnie dlatego to tak długo jest. Dalsza część. Ale nie byli świadomi, że kiedy walczyli między sobą, król piekła wysłał cienie ze swojego królestwa, aby potajemnie pochłonąć części naszego królestwa. Wkrótce niektóre z naszych ziem zostały pokryte cieniami, a wszyscy mężczyźni i kobiety z uncją złej woli w sercach zostali pochłonięci i zamienieni w ciemną skorupę bez, bez rdzenia i serca. A wszyscy pochłonięci maszerowali w kierunku południowych ziem bez powrotu i gromadzili się tam, gdzie mieliby trenować i gromadzić się w najsilniejszą armię cienia na ziemi, tworząc Mroczne Imperium. No i mamy wyjaśnione, skąd się wzięło Mroczne Imperium i wszystkie cienie. Ale byli tacy, którzy stawiali opór. Ludzie, elfy i orkowie, którzy odłożyli na bok swoje różnice, zebrali się w pędzącą i obdartą milicję, tworząc armię liczącą sto tysięcy osób, by szturmować forty cienia. Ale bez względu na to, jak silna jest wola czy determinacja, nasi ludzie nie byli dostatecznie wyszkoleni i uzbrojeni. I jak mamuty miażdżące mrówki, nasze wojska zostały zdziesiątkowane w ciągu kilku godzin, a ludzki król został zraniony mieczem cienia. Udało mi się uciec bez szwanku jako przywódca orków. To jest ciekawe całkiem, że strażnik leśny jest przywódca orków. Akurat przynajmniej wtedy. Zabrałem elfy i wymknąłem się, ale ludzki król, teraz pożarty przez cienie, uderzył w swoje sztandary i zwrócił się przeciwko naszemu sojuszowi, mordując naszych elfich braci. A nienawiść gotowała się w piersi każdego elfa do ludzi, a moja nie była wyjątkiem. A ze złą wolą przychodzi zło, a gdzie zło się rodzi, cienie będą ścigać. Wycofując się z powrotem do lasu, wezwałem winorośle, ciernie, drzewa i innych starożytnych wojowników, których uznaliśmy za świętych, aby chronić nas przed cieniami. Jednak niektóre cienie zdołały przekraść się przez nasze bariery do bazy i porwały zarówno mnie, jak i kilku naszych elfich braci. No. Leśny strażnik. Jednak żadna istota, człowiek czy cień nie mogła przedrzeć się przez nasze bariery, jeśli nie znała hasła. Magia driady zamroziłaby każdą czującą istotę, która stąpałaby po świętych ziemiach. Ale z jakiegoś powodu bariery zostały cofnięte, a cienie przedostały się przez nie i weszły. Paladyn. Ale jak to możliwe, wasze bariery? Nie czułem takich, kiedy ustawiłem swoją bazę Dalekiego Wschodu w lasach. Leśny strażnik. W rzeczywistości wszystkie istoty są sobie równe. Nie ma istot, które są całkowicie dobre od zła, a elfy nie są wyjątkiem. Gdzieś w lasach czają się szpiedzy. Niektóre z naszych elfich e, duchownych musiały nas sprzedać Ze strachu lub z innych powodów. Nie wiem, ale jedno jest jasne. Musimy wytropić szpiegów, zanim cienie przemkną się przez nie i pochłoną naszych braci. Czy pomożecie nam, ludzie? Ty. Chętnie. Kocham łowy. Czyli naszym obecnym celem jest w takim razie mm, znalezienie tych cieni wśród tych złych elfów. O właśnie. Chyba tak będzie wystarczająco. No i w, to ja się w takim razie nie dziwię, że w tej chwili walczymy przeciwko elfom, bo to, no, sprzymierzyliśmy się z nimi, ale z drugiej strony wciąż cienie są jakieś wśród nich i właśnie naszym celem obecnym będzie pozbycie się ich, tych cieni, tych złych elfów. Dobrzy elfowie kontra źli elfowie, elfi. Jak to się odmienia? Nie wiem nawet. Dobra, poulepszam sobie wszystko, co tam możliwe, jak zwykle, jak to tak samo, tak samo, jak zawsze. Czy ja ulepszyłem zamek? Nie. Tutaj jest ulepszenie zamku? Nie. Tutaj. To jedna rzecz, której nigdy nie ulepszam. Za to, z tego co pamiętam, to chyba ostatnio ulepszyliśmy sobie nieco kuszę, tak mi się wydaje, i teraz powinna strzelać paroma strzałami więcej? Chyba. Chociaż ja dalej widzę tylko trzy strzały. No chyba tak, chyba nie więcej niż trzy. To może za dużo się nie, nie zmieniło w takim razie, nie wiem. Myślę, że najlepiej będzie najpierw poulepszać sobie mm, te wszystkie baraki i takie tam, bo one będą nam zwiększać poziom jednostek. W przeciwieństwie do zwiększenia pułapu Manabusta, który no, nie da nam zbyt dużo tego, czego moglibyśmy się oczekiwać od niego. Zaledwie podniesienie limitu może nie dać nam wystarczającej siły obronnej, aby obronić się z samą kuszą przed przeciwnikami. Zdrowie mojego zamku jest takie śmieszne, pięć tysięcy kontra dwadzieścia trzy tysiące zamku przeciwnika. Ale to nie problem. Będziemy sobie rozbijać tu na spokojnie i będzie łatwa wygrana na pewno. W ogóle wydaje mi się, że to może być już ostatnia walka przeciwko elfom. To znaczy, mm, według tego, co było napisane wśród odznak. Mm, o, jednak strzelam czterema strzałami, okej. Według tego, co było napisane w odznakach, tam po prawej stronie, No to chyba po dwunastej misji już nie czeka na nas żadna kolejna misja, która mm, powodowałaby, że musielibyśmy walczyć ze swoimi? Chyba że z orkami, nie wiem. Może po tej misji dwunastej, w której powinniśmy już tych orków odblokować, będzie coś w stylu jak z elfami, że będzie trzeba jeszcze się pozbyć jakichś tych gorszych orków, nie wiem. A może już zaczniemy walczyć z cieniami? Byłoby całkiem fajnie. Ostatni raz walczyliśmy z cieniami chyba dosyć dawno, bo kurczę. To było jeszcze jak mm, nie uciekliśmy tam z tego hmm, pola treningowego. No, czyli dosyć dawno. Będziemy mogli zobaczyć, czy się trochę zmienili. Może trochę utrudnili. A może wciąż są słabi, jak wcześniej. Ciekawe, ile gwiazdek trudności będą miały te ostatnie z misji. Skoro już w tej grze zrobili coś takiego z tymi śmiesznymi pięciu kątami, to zapewne coś tam musi być, co by mm, wykorzystało cały ten dostępny limit, nie? Dobra, tego gościa już chyba katapulta sama załatwi. E, chyba? Nie, za blisko jest. Ups. To był asasyn jakiś, co ja odwaliłem. Czemu nie strzelałem w niego? No myślałem, że armata załatwi sprawę. Dobra, archery. Wow, to mam na maksa już w ogóle. Śmieszne, nie wiedziałem. No, zapomniałem w sumie. Dosyć dawno grałem ostatnio w tą grę. I widzę, że tutaj mam tylko jedno możliwe ulepszenie, które kosztuje mnie aż tysiąc pięćset. To jest trochę sporo. Hmm. Być może najpierw zwiększę trochę limit many. O, żeby przypadkiem nie wybić sobie tej many poza maksa i nie zdążyć spożytkować jej na coś pożytecznego. Hmm, trudność misji chyba znowu była cztery pięciokąty i tym razem walczymy z elfami. Jak ostatnio walczyliśmy z orkami, no to mogło być trochę ciężko, ponieważ no, orkowie mocni są. Ale z tego co pamiętam, to elfy przeciwnicy chyba nie wyciągali na nas jakiejś ukrytej karty, ukrytego asa. Ale mogę się mylić. Wszystko się okaże z czasem.
Po jakimś czasie powinienem chyba zacząć wycinać to wszystko. Bo i tak to zawsze wygląda tak samo. Może z trzecią częścią coś takiego się wymyśli, żeby już za dużo nie marnować czasu i na przykład skupić się tylko na mm, zrozumieniu fabuły. W ogóle jak chwilę postrzelałem w górę tymi strzałami, to tak śmiesznie wygląda, jakby te strzały trochę szybciej strzelały. Mimo że na pewno strzelają w tej samej szybkości. Zaraz się okaże, że ten trebusz dojdzie do samego końca. Jakby trochę zranił ten zamek, to bym się śmiał naprawdę. No zaraz się okaże. Widzę, że moje strzały już dalej nie dolecą, niestety. A ja to ma w ogóle jeszcze coś lepszego odblokowanego. Kanon. Kanon pięćset D? Nie, to chyba raczej katapulta, a nie aparat. Przez ułamek sekundy myślałem, że się zmieniła muzyczka, ale jednak nie. No i co, czy mi się opłaca w ogóle próbować tą katapultę, skoro wrogowie wysyłają na mnie cały czas tylko te trochę nie aż takie mocne jednostki? Kurczę, które umierają bez żadnych problemów od samej mojej kuszy. <laughs> Zdecydowanie łatwiejsze od e, tego Age of War'a, który chyba już w momencie, kiedy wypowiedziałem to zdanie, powinienem wstawić przed tym obecnym odcinkiem, żeby było wiadomo, o czym mówię. Ale to się jeszcze sprawdzi pewnie samemu. Ile mnie będzie kosztować? pięćdziesiąt procent. Myślałem, że trzydzieści procent to kosztowało. Chyba w pierwszej części. W drugiej zwiększyli ten, tą cenę. A może zwiększyli z czasem, jak gra się staje trudniejsza? W sensie im dalej w grze, tym ta cena boosta jest większa. Być może. Powinienem sprawdzić na początku kolejnej misji, ile mnie by kosztowało to, bo jeżeli by się być może okazało, że ta cena zboostowania many jest trochę uzależniona od wybudowanych budynków, to nie opłacałoby się w takim razie od razu te budynki rozbudowywać. Chyba żeby tylko tą katapultę, żeby mieć. Kurczę, jak ja bym chciał wiedzieć, co trzeba zrobić, żeby odblokować jakieś te kolejne jednostki. Zwłaszcza, że odznaka jest od tego, ale no odznaki akurat niedługo będą usuwane. Ale fajnie by było to kurczę zrobić, no.
Do tej pory odblokowaliśmy dwie jednostki i to polegało głównie na klikaniu jakichś losowych rzeczy, więc być może też trzeba by poklikać coś, co tam jeszcze mogło zostać w tej grze. Wydaje mi się, że nie klikałem przynajmniej jeszcze samouczka i twórców z tych wszystkich rzeczy. I tak jak twórców planowałem raczej poklikać sobie na samym końcu, tak może byśmy samouczek ogarnęli po tej misji. Coś tam może da. Fajnie jakby dawali nam podpowiedzi jakieś już wewnątrz gry, jak odblokować jakieś konkretne jednostki. Nie, że tak by nam napisało bez e, jakiejś dozy tajemnicy, od czego można by odblokować te dodatkowe jednostki, tylko po prostu jakieś podpowiedzi. Na przykład mogłaby być podpowiedź przy, przy samouczku, że żeby się najpierw rozpoznać w grze, czy coś w tym stylu. To już by mogło w miarę nakierować, od czego jest uzależnione to, jakie jednostki odblokujemy z czasem. I mam już prawie siedem tysięcy many i zaraz się okaże, czy będzie to wystarczająco, aby wygrać tą walkę. siedem minut zajęło przeczytanie tego wprowadzenia. No, zaraz się okaże, że ten, że ta, cała ta walka będzie krótsza w ogóle od tego wprowadzenia. To było śmieszne dosyć. Tych łuczników jeszcze mogę też porobić, bo zapominam. Ale się porobiło. A przeciwniki też chyba wysłał jakieś jednostki. Śmieszne. Dobra, chyba już nie mam many na nic, tak mi się wydaje. czterdzieści. A jak kurde przeciwnik też ruszył z tymi jednostkami, spryciarz. Ale te katapulty fajnie wyglądają. Dosyć. Kto tutaj tak strzela tymi lodowymi? Ma mag jakiś. Spróbuję może trochę podnieść kuszę, żeby w niego postrzelać. Bardzo dobrze. I kto tam jeszcze? Jacyś łucznicy porąbani. Widzę, że przeciwnik elfów też ma taką strategię, żeby naspamować po prostu jednostek. Jest tam pewnie za dużo nie ma ich.
Nie ma jakichś tam specjalnych jednostek? Zaraz zobaczymy. Już się moje zbliżają. Są prawie przy zamku. Mana wybita na maksa, więc w razie czego może będę miał jakieś zabezpieczenie, jak dobiję do tych dziesięciu koła. I już powoli spada zdrowie zameczku. Czy się uda go dobić do końca? Czy przeciwnik wyśle jakieś jednostki porąbane? Wysłał w tej chwili czterdzieści. Tylko czy to są jakieś pojedyncze, malutkie, czy też jakieś groźniejsze? Wysłał smoka, ale zdążyłem zniszczyć jego twierdzę. Okej. Ja też mógłbym mieć smoka, gdybym coś tam odblokował achievement. Wygrana! Super. Dobra, no nie trwało to dłużej niż wprowadzenie. Jedno. szesnaście tysięcy expa. No, elegancko. Zobaczmy, co mogę ulepszyć w takim razie za ten research. Eee, pięć. O, osiem strzał na, na shot. Akurat tego mógłbym nie ulepszać. Zwłaszcza, że i tak nie mam expa. Bo sobie radzę całkiem. Mm. Więc pewnie ulepszę to. I drugi raz to. I jeszcze healer. cztery i pół. I już mnie nie stać na nic. Chyba że mógłbym to ulepszyć, ale po co mi? Po nic. Więc mamy elfy już prawie wymaksowane i fajnie. Counterattack na orki zrobi się w kolejnym odcinku. A zobaczmy jeszcze, czy coś od przeczytania tych instrukcji odblokuje. Hmm. Mogę to przeczytać już na samym starcie, chociaż chyba to jest całkiem podobne do tego, co było w pierwszej części i dlatego to tak skipowałem. Rety, ja tu większość rzeczy ogarnąłem już sam, mimo tego, że powinienem to przeczytać z instrukcji. Wydaje mi się, że już nic więcej się z tego nie dowiem. Znaczy, może trochę mnie uświadamia bardziej o tym, że tam odporności mają jacyś przeciwnicy, ale no to raczej chyba wiadomo. Tylko nie zwracałem na to uwagi, bo robiłem swoją strategię. Jak wiadomo. Co jest high to win? To mnie ciekawi. Żeby zrobić dobrą strategię, musisz spodziewać się sił i słabości twojego, twoich oponentów e, oraz swoich. To jest szczególnie ważne przy spotkaniu z bossem. Bądź pewien, żeby wybrać odpowiednią ścieżkę i podać manę efektywnie, żeby oponent nie miał czasu, żeby przygotować się na ciebie. No bardziej ja się przygotowuję na oponenta. <laughs> Zresztą już zauważyłem, że przeciwnik za dużo tych przeciwników nie wysyła, jeżeli sam ich nie, nie powysyłam w dużej ilości. Dobra. Te, te instrukcje how to win to są słabe bardzo w porównaniu do, do Age of War'a, tak szczerze. I to mamy hotkey list. Uuu. O, mogę spamować tymi. Q, kwerty, kwertui, Titan. Hobby Dwarf, Red Dragon na czwórce. No i jak go odblokować, kurczę? <gasps> Właśnie. Bo ja jeszcze chyba mam upgrade, że mogę wysłać elementarną strzałę? Czy nie mam jeszcze? Do tej pory nie korzystałem z tego. Nie wiem. Sprawdzę. Tak, mam. Okej. No to fajnie, że nie skorzystałem z niej. Całe szczęście będzie jeszcze jedna okazja, zanim nie przejdę nagrania orkami. Jest tutaj kredyty. No. Spoko. I co, nic? Nic, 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 nic? Aha, ja odblokowałem tego gościa wtedy za czytanie rzeczy. A jak odblokować tych innych? Jedną bitwę przegrałem tylko. O, i ustawiłem nowy wynik jakiś. Oj. Jak bardzo wysoki. Na którym miejscu jestem? Na szesnastym. W tym tygodniu. Ale ludzie się rzucili na te flaszówki teraz jak flash umiera. Tego się nie spodziewałem. Ale w all time to tam raczej słaby <laughs> jestem. No dobra. Z czasem może coś uda się odblokować z tych dodatkowych jednostek, a jeżeli oprócz przejścia kolejnych poziomów mielibyście być może jakiś pomysł, jak odblokować ich, to poproszę, ale no w komentarzach do tego Epic War'a na stronce i wszędzie indziej to ludzie dają akurat całe poradniki, jak je odblokować, to akurat tego bym nie chciał. Jakieś może hinty. No, a jak nie, to może jakoś odkryję. Mam nadzieję, że się się podobało i żeby oglądać kolejne. Na razie.